Od kilku dni oczy całego świata zwrócone są w kierunku Ukrainy. Jej obywatele w związku z rosyjską napaścią znaleźli się w niezwykle trudnym położeniu. W szybkim czasie ruszyły akcje pomocowe mające na celu wsparcie ludności ukraińskiej. W szereg inicjatyw włączyli się również mieszkańcy Lubania. W miniony piątek lubanianie zebrali się na wieczornej manifestacji solidarności z narodem ukraińskim. Wzięli w niej udział także mieszkający w naszym mieście Ukraińcy.
Nie chcemy tej wojny, bo to ta wojna nikomu nie, nie, w ogóle nie, niepotrzebna.
U mnie tam mama została, ona jest sama, ja nie mogę jej niczym na razie pomóc, tylko tym, co ja będę tutaj stoić z tym plakatem, który dzisiaj malowałam sama i będę prosić Boga, aby wszystko było w porządku.
Organizatorami pikiety były miejscowe środowiska kresowe.
Wszystkim dziękuję bardzo tym, którzy uczestniczyli w tym naszym spontanicznym spotkaniu z Ukrainą i tym, którzy wyrazili Ukraińcom współczucie.
Jak ważna jest pomoc, najlepiej widać na przykładzie osób, które przeżyły już piekło wojny. Pan Michał wraz z rodziną znalazł się w jednej z pierwszych grup uchodźców z objętego działaniami wojennymi Donbasu. W dwa tysiące piętnastym roku lubański samorząd przekazał im mieszkanie i od tej chwili Lubań stał się ich domem.
Dziękujemy miastu i obywatelom <laughs> tak, Polski i właśnie obywatelom tego miasta, bo jak przyjechaliśmy tutaj, no oczywiście ani znali, ani mentalności, ani no, no niby to wszystko to samo, ale nie to samo. Ale już przyzwyczailiśmy się.
Lubań całą mocą wspiera ludność walczącej Ukrainy. Grupa robocza złożona z przedstawicieli Urzędu Miasta oraz stowarzyszeń i innych organizacji pozarządowych będzie koordynowała wszelkie działania pomocowe na terenie miasta.
Takim głównym magazynem, dla, gdzie te wszystkie dary zostają przyjęte, staje się Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji i tam wszystkie organizacje, osoby indywidualne powinny te dary składać.
Zgromadzone rzeczy zostaną posegregowane i rozdzielone na te, które docelowo zostaną przetransportowane do Wrocławia, skąd konwojem rządowym pojadą dalej, oraz na te, które zostaną w Lubaniu jako wsparcie dla uchodźców docierających do naszego miasta.
Lubański samorząd przygotował także pięćdziesiąt miejsc dla osób, które nie mają zapewnionego noclegu u rodziny, znajomych czy innych osób prywatnych. Na terenie okupowanej Ukrainy szczególnie ważne jest obecnie zapewnienie żołnierzom i ludności cywilnej dostępu do opieki medycznej.
W mieście Peszotraweńsk w obwodzie żytomierskim otwiera się szpital polowy, do którego mamy możliwość przerzucenia medykamentów, rzeczy niezbę- wszystkich rzeczy niezbędnych do tego, aby taki szpital powstał. Możemy to zrobić kanałem dyplomatycznym.
Apelujemy więc, aby do trzeciego marca przynosić na halę MOSiR materiały opatrunkowe, środki przeciwbólowe, na uspokojenie, pieluchy, pampersy, podkłady na łóżka, baseny, kaczki, kule, chodziki, szyny usztywniające, trwałą żywność, bieliznę, dresy, obuwie, koce, śpiwory, karimaty. W piątek transport darów pojedzie do Przemyśla, a potem dzięki wsparciu sióstr Felicjanek do miejsca docelowego w Ukrainie.
Miejmy serce i dzielmy się tym sercem, bo warto wspierać Ukrainę. Walka o Ukrainę to tak naprawdę jest walka o nasz cywilizowany zachodni świat.